Cześć, witajcie, z tej strony Kolekcjonerzy Kart Panini. W dzisiejszym odcinku będzie prowadził odcinek Fabian, czyli wasz ulubiony youtuber. Zaczynamy. Ze mną jest oczywiście Maciek z kanału Kolekcjonerzy Kart Panini.
Witam, ja jestem gos- gościem dzisiaj.
Jest ze mną Wojtek z kanału Wójcik oraz Kuba, który nie prowadzi kanału.
Prowadzę.
Prowadzi?
Tak.
Kanał niczego.
A, a, p, y, prowadzi również kanał, przepraszam. Y, Kacpi pięćdziesiąt pięć.
Piszę. Nie, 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 to nie mój kanał. To jest kolegi kanał. Ja go bardzo polecam.
On poleca, no.
Różne live'y będą niedługo.
Dobrze, a zatem w dzisiejszym odcinku będziemy...
A tak ogólnie to ja lubię grać w grę.
Kuba jest, Kuba, Kuba ogólnie jest profesorem niczego.
FIFA. Tak, jestem, jestem, jestem prof...
Dokładnie.
skończyłem Uniwersytet Warszawski, jestem profesorem i teraz wykładam y, towar na półkach w sklepie.
<laughs> Widać właśnie. A zatem dzisiaj będziemy grać mecz losowy.
Czemu pan gra? Aha, my po tamtej stronie Maciek.
A zatem zaczynamy. Jeden.
Ej, Kuba, stop, stop, stop. Puść, puść, puść.
<laughs> Dwa. Trzy. No.
Teraz my, teraz my.
Cztery, pięć.
Czekaj.
I pięć? Do pięciu?
Nie, zobaczymy.
Kuba, puść!
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Weź mu pada, weź mu pada.
To było oszukane jak w Rosji, to komuna jest.
<laughs> Dobra, robimy do pięciu.
Pięć.
Robimy do pięciu.
Jeszcze ostatni, ostatni.
Pięć. O, Maciek.
Ja. A może być.
Mamy Francję, jest dobrze.
A mieliśmy losować jeszcze.
Oczywiście, żeby nie było, ja jestem z Wojtkiem i Kuba szeroko pojęty w Uniwersytecie Warszawskim, oczytany w książkach oraz z Maćkiem z kanału Kolekcjonerzy Kart Panini.
Nagrywam. Ee... Oczytany, oczytany w książkach jestem bardzo. Rozumiem.
Dobra, nie ma co, zaczynamy. Ja jestem niebieski, Wojtek jest żółty, yy,
Jaki jest kolor?
Kuba jest fioletowy.
nasz profesor jest fioletowy i Maciek <clears throat> jest w tego, yy, dokładnie, czerwony.
Co chciałeś? Nie, bo ja go nie prowadzę.
Aj.
Wycz.
Maciek dostał czkawki przez to, że prawie mieliśmy bramkę, no niestety. Bywa tak, bywa tak.
Komuna, to jest komu komuna to jest. To jest ta, w tej grze jest komuna. Komuniści to robić.
Co jest? Co jest? O Jezu, jaki brzydka, jaka brzydka bramka. Jaka ohydna.
Wiedzieli to?
Jasne.
Pyk.
No ja...
O, dwa zero.
Dwa, zero.
Wojtek i wir3uz wygrywają.
Ej, co, co tam jest na tym oknie?
Gdzie?
Dej! Ja!
Egoizm.
Nie.
O Jezu, jak łatwo.
A, ale...
No czemu jak ja zawsze jestem w drużynie, to przegrywam?
Patrz, coś tego wyjdzie. Widzisz, pa. Widzisz, siano coś
O Jezu, już
A.
Właśnie mówicie.
cztery zero, cztery zero dla mnie i dla Wojtka. No, nasz profesor może rozkładania bułek i towarów i oczywiście papieru toaletowego, który no już w sumie już nie, no nie, nie, nie ma.
Rozkładania bułek.
Nie muszę wystawiać.
Bo już nie ma.
Ja, ja podciągam rękawy i zaczynamy to.
<laughs> Maciek, Maciek, Maciek wkurzony, Maciek wkurzony borsuk.
O, co chyba.
<laughs>
Gramy już?
Jezu. Dobra, moi drodzy, moje... O, o, o!
Zmiana.
To. Why?
Jezu.
Mamy na bramce Emanuela Bułałam. Emmanuel Macron.
Byłem z nim w jednym klubie, ale no, jego wzięli dalej, a mnie nie. Nie, nie, niestety.
Mnie wyrzucili z re rejonowa Gnojowa.
<laughs> Rejonowa gnoju.
Podaj, podaj, podaj!
Koś, koś, koś!
Uwaga, musisz strzelić, musisz, Kuba, musisz strzelać. Dobrze, Kuba, Kuba! Kuba.
No, pierwsza, pierwsza bramka, pierwsza bramka.
Wiem, raz się przydałeś. Myślisz, myślisz, myślisz.
Tam dawa robi z boku. Yy, dobra. Masz. Jestem tam.
Hal,
Dobrze, do,
Ole.
ale go zerżnąłem.
dobrze, Kuba. To, to jest przemoc, uwaga.
Przemoc w rodzinie.
Ale przemoc.
Przemoc w rodzinie piłki nożnej.
Okej.
Na, strzelić. Nie, B.
No bo ta bramka, bramka jest za duża.
sześć zero. sześć zero, pół, sześć jeden. Jest za duża bramka, zbyt okrągła piłka, wiatry są e, ustawione
A bramkarz ma w klatce piersiowej obwód osiemdziesiąt dwa zamiast osiemdziesiąt trzy centymetry. To mnie
Nie,
i...
dobija.
osiemdziesiąt dwa i pół Maciek.
To mnie, to mnie dobija, bo takim nie da się grać.
Maciek bym ci podał, ale nie chcę, nie, za daleko przycisnął.
Wiesz.
O! O!
Cicho.
O! <laughs> Jeszcze masz, masz jeszcze jeden.
Ale ogólnie dostał teraz orgazmu.
Woda.
Tylko nie prosto w...
Za daleko przyjść.
Nie! <laughs>
O.
O, wspaniale, moi drodzy. Kto to widział? Kto to się spodziewał? A dzisiaj, dzisiaj, nie, może nie dzisiaj, ale może jutro będzie live z Fortnite'a. Wbijajcie na mój kanał.
Podaj do przodu, do przodu.
Nie wchodźcie tam na jego kanał.
Po albo to po...
Tam są zdjęcia małych dzieci.
Klopsik, klopsika.
Brawo.
Mario?
Mo może z Maćkiem będzie live z Fortnite'a, kto wie, piszcie w komentarzach, czy chcecie. Chcemy, chcemy, chcemy Maćka w Fortnite'cie.
C.
O!
No ja no...
Ło, na dziesięć, na dziesięć.
Fauluj! Możesz, możesz!
Na dziesięć!
Jest! Na dziesięć!
Mamy.
Na dziesięć! Jest! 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 Tak jest, moi drodzy! Wygrywamy to! dziesięć jeden! Rozwaleni! Easy peasy lemon squeezy! O.
Cipy mamy.
Musimy go.
Dobra, <laughs> jak dwóch trzech przeleciała.
Bardzo słabo się Grał z wami, ten mecz był bardzo...
A zatem tak, e, moja ocena meczu jest dziesięć na jeden. Tak i, tak i jaki był wynik oczywiście, czyli wyśmienity. Maciek, opowiedz meczu.
Spadaj.
A zatem to był komentarz Maćka. Zobaczmy teraz jeszcze drugiego przegranego, Kubę.
Mm, dzień dobry, z tej strony ja, Kuba. Mecz był bardzo niewyrównany, ponieważ oceniam mecz na jedenaście na dziesięć, ponieważ...
Czyli bardzo dobry.
Ponieważ bardzo mecz był bardzo niedobry, ale ponieważ oceniam mecz na jedenaście dziesięć, ale mecz był bardzo dobry, ale niedobry.
A zatem tak, to było e, komentarz naszego Kuby Kuby, a teraz komentarz pana Wojtka.
Nie Kuba, Kuba, mam nowy...
Kuby.
Kuba, Kuba, Kuba.
Kuba.
Ku, Kuba. Moim zdaniem grał się wyśmienicie, wyśmienicie.
E, dziękuję. A zatem mecz był przepiękny, najlepszy. <laughs> On jest, jeszcze jesteśmy w kwarantannie razem z nim. Dziękuję, mówił do was wir3uz. Wbijajcie jutro na kanał, do mnie będzie Fortnite.